Tylko co zdążyłem wysiąść na Barfüsserplatz z trójki i od razu podjechała ósemka, więc przesiadłem się i jadę w zupełnie innym kierunku teraz. Pierwszy przejazd przez Ren, przez Mittelerbrücke, most, który często oglądałem na żywo na YouTubie przed wyjazdem do Bazylei. A może na tą chwilę dość Szwajcarii? Może i tak. No to co? Do Niemiec. Już widać granicę. Zaraz będę w Niemczech. Przejście graniczne między Szwajcarią a Niemcami. Weil am Rhein, tak się nazywa. Godło niemieckie, czarny orzeł na żółtym tle. Herzlich willkommen in Deutschland. Przeszedłem jak gdyby nigdy nic. Co prawda Szwajcaria nie należy do Unii Europejskiej, ale jest w strefie Schengen. I tym sposobem moja noga jest na niemieckiej ziemi. Weil am Rhein. Tak się nazywa ta miejscowość. Rhein Center. No zobaczymy, może wejdę. Co tutaj jest ciekawego. Szwajcaria, Francja, Niemcy. Dreiländerecke, czyli trójstyk granic Szwajcarii, Francji i Niemiec. Rzut oka w głąb Niemiec. Trzy flagi. Niemiecka, francuska i szwajcarska. Bo jesteśmy także na pograniczu niemiecko-francuskim. A Francja? O, w tamtym kierunku, prosto, mostem.
Krótka przechadzka przez Rhein Center, Deichmann, McDonald's, H&M. O, do H&M może wstąpię? Marktkauf, spożywcze? No zobaczymy. Ruch na całego. Dużo Szwajcarów tutaj przychodzi na zakupy z tego względu, że w Niemczech jest znacznie taniej niż w Szwajcarii. Tak zwany handel przygraniczny, zresztą gdzie wszędzie. Będąc w Niemczech, co można zamówić do jedzenia? Oczywiście wursta. Proszę bardzo, jest i Wurst. Das ist meine Wurst. Guten Appetit. A teraz mostem Dreiländerbrücke, mostem łączącym trzy kraje, zapraszam do Francji. Go! Przez Ren oczywiście. Rzeka Ren. Strona niemiecka, po drugiej stronie francuska. A ja mostem. I tu na środku rzeki, mniej więcej gdzie ten stateczek, ta łódka płynie, jest trójstyk granic między Szwajcarią, Francją i Niemcami. Po tej stronie cały czas Francja. Do tego cypelka po lewej stronie jest Szwajcaria, a tutaj już od cypelka Niemcy. Może wracając już z powrotem, będę chciał dostać się na tamten cypelek od strony szwajcarskiej już oczywiście. Cypelek symbolizujący trójstyk granic. Tu właśnie jest granica, na środku rzeki. Prawa noga we Francji, lewa w Niemczech. Można? Można i tak.
Tamten brzeg.
Piękna pogoda się zrobiła. Słoneczko świeci, jest cieplutko. No to co? Zostaje przedostać się do Francji. Co niniejszym czynię. Francuska miejscowość. Słowo ciężkie do wymówienia. Huningue? Coś takiego chyba. Bonjour France. <clears throat> Aglomeracja Saint-Louis. Miejscowość Huningue.
Çantalar var. Eşyalarını koyuyorlar onun içine. Suyun, evet, suyun içine atlıyor. Oradan buraya yüzerek geliyor.
Francuskie miasteczko Huningue, rynek. Jakiś targ się widzę odbywa. Przejdę się wokoło tego rynku, popatrzę. A w tym kierunku jest most Dreiländerbrücke, z którego przyszedłem z Niemiec tutaj do Francji. Spokojne, ciche, przygraniczne miasteczko. Małe francuskie miasteczko, a styl życia jakże inny. Wszędzie siedzą ludzie na zewnątrz, w małych barach, restauracyjkach. Krótki odpoczynek na rynku w Huningue. Francja oczywiście. Jeszcze tak troszeczkę przejdę się, pospaceruję i wracam, no gdzie? Do Niemiec, a z Niemiec do Szwajcarii. Ren, który wypływa bodajże z Alp, a wpada do Morza Północnego, a płynie między innymi przez Basel. Łączy w tym miejscu brzegi Francji i Niemiec. Jestem jeszcze po francuskiej stronie. Woda bardzo czysta, jak widzę.
Granica między Szwajcarią a Niemcami jakoś tak biegnie zaraz wzdłuż tego żółtego budynku. A zresztą nawet widać, flaga szwajcarska czerwona z białym krzyżem powiewa. To tam już jest Szwajcaria, a na lewo od tej flagi Niemcy. A tu Francja. A ja jeszcze raz na takich oto ławeczkach nad brzegiem Renu. Odpoczynek parę minut. No w sumie jest dopiero godzina, która? 13. O, a jeszcze mam od cholery czasu na zwiedzanie dzisiaj. Nie, no teraz właśnie na ten cypelek, co pokazywałem, udam się. Cypelek trójgraniczny. A potem do centrum Bazylei. I zobaczymy, co dalej. Zdjąłem buty i skarpety, niech noga odpoczywa przed dalszą wędrówką i zwiedzaniem. I znowu w Niemczech Weil am Rhein, Stadt im Dreiländerdreieck. O, pan celnik coś sprawdzał. A ja tym razem z Niemiec do Szwajcarii przejadę tramwajem. Z niemieckiej strony podjeżdża szwajcarski tramwaj numer 8, by przewieźć do Szwajcarii. Podjadę dwa przystanki, żeby dostać się do obelisku trójstyku granic. Wsiadam, wsiadam. I tym sposobem w tramwaju opuszczam Niemcy. Szwajcaria.
Czerwona linia to przebyta trasa ze Szwajcarii przez Niemcy do Francji. Proszę, jakie w Bazylei na kanale można spotkać widoki. Czapla? Pewnie tak. Kaczuszki pływają. No, droga na obelisk Trójstyku jest no taka sobie, ale jest oznakowana. Wszędzie pisze Dreiländerecke. To idziemy. Obelisk symbolizujący trójstyk granic. Francja. Tu po drugiej stronie cały czas. Szwajcaria. I Niemcy. Na takim oto to cypelku. Jestem cały czas na terenie Szwajcarii. A parę minut temu przedostawałem się tym mostem z Niemiec do Francji i z powrotem. A potem na tych leżaczkach, co widać, opalałem się. Dreiländerecke i ja. Obejdę wokoło. Patrzę teraz na Szwajcarię.
Gdzie ja dotarłem? Gdzie ja dotarłem? Granice. Wzdłuż granic szwajcarsko-francusko-niemieckich.